No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, przed Wami Brugmansja, przez niektórych zwana daturą, chociaż datury z tego co sprawdziłem e, ma kwiaty skierowane e, ku górze, Brugmansja ma dzwonki skierowane ku dołowi, więc to jest Brugmansja. Najbardziej popularna, czyli żółta, ta, która e, wieczorem, jak mamy ją w ogrodzie, pachnie tak, że w całym ogrodzie e, unosi się przepiękny, słodki zapach. Właśnie się wybudza u mnie. Zobaczcie sobie, jak ładnie wyglądają świeże listeczki. Także wybudza się, ale to nie o tym Wam chciałem dzisiaj pokazać. Nie o tym chciałem z Wami porozmawiać. Zobaczcie. Tutaj mamy nasionka. Nasionka, które roślina zawiązała w zeszłym roku. Jest jedna zielona torebka nasienna i druga, która już, że tak powiem, przyschła i podejrzewam, że w niej są bardziej nasiona dojrzałe. No, zerwiemy te torebki nasienne obydwie. Zerwiemy obie te torebki nasienne i zobaczymy, jak wyglądają w środku nasiona. Czy daje się wysiać, czy nie. O, dobra, udało się. Słuchajcie, jedziemy. Słoneczko dzisiaj pięknie świeci. No i zobaczcie, mamy, mamy te e, nasionka. No i zobaczymy. Słuchajcie, może mi się uda jedną ręką otworzyć. Udało się. I tak to wygląda w środku. Zobaczmy, jak wyglądają nasionka. O, zobaczcie, w tej wysuszonej całkiem nieźle, fajnie to wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tak wygląda nasionko. Całkiem duże. Tych nasionek tutaj jest, powiem, sporo. O, może mi się uda to trochę wykruszyć i kilka z nich wyrzucić. O. No zobaczcie, tak to wygląda. Ja myślę, że za jakąś chwilę spróbujemy wysiać te nasionka i zobaczymy, czy coś w ogóle z nich wyjdzie. No, to jest ta torebka nasienna, która już była wysuszona, wyschnięta. No, tych nasionek, powiem Wam, że jest no całkiem spora ilość, koło dwudziestu, jak nie lepiej. O, tak to wygląda. Czyli tak wyglądają nasionka Brugmansji żółtej. I tutaj mamy tą drugą hmm, torebkę nasienną, która jest jeszcze zielona. Zobaczymy, czy uda się ją otworzyć.
Nie chcę przecinać, bo jak będę przecinał, to jest ryzyko, że przetnę nasionka. No zobaczcie, coś tutaj się pojawia. Chyba jednak będę musiał się wspomóc nożem. Ale to zrobimy tak, że delikatnie to natnę. O, jedną ręką ciężki temat, no ale damy radę. Dobra, naciąłem. No i ciekawe, czy, czy ja to teraz otworzę. O, słuchajcie, udaje się. Mamy to. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają w środku te nasionka. Naprawdę temat. <laughs> Nie myślałem, że dojrzeją. Nie myślałem, że w tym zielonym nasienniku w ogóle będą w tej torebce nasiennej dojrzałe, ale widać, że są też dojrzałe. Może nie wszystkie, bo część jest tutaj takich e, jasnych. To one są raczej niedojrzałe. No ale słuchajcie, no tak to, tak to wygląda. O, nasionko identyczne. No i zobaczymy. Tego nie będę, e, że tak powiem, rozparcelowywał teraz, bo chcę je oddzielić, te nasionka od tych. Wysiejemy te i wysiejemy te i porównamy, e, jak to w ogóle nam będzie kiełkowało. Dobra, to to są te. A jeszcze gdzieś miałem nasionka e, Brugmansji białej. Zobaczcie w ogóle, Brugmansja biała, ona nie wiem, czy mi przetrwała. E, tamta część widać, że jest trochę zielona. Tak kiepsko, ale też tutaj te torebki nasienne są e, zaschnięte, więc raczej jakieś nasionka będą. Tu jest jedna, o, tu jest druga. Także e, pozbieramy te nasionka i o wysiewaniu. O, widzę, że będzie żyła, bo zauważyłem teraz tutaj zielone, więc no jak widzicie, ta część cała jest do, do utylizacji. Więc no będę na pewno wysiewał. Tutaj mam jeszcze różową brugmansję. Tutaj jest jeszcze My Angel, czyli to jest chyba kremowa podwójna. Jeszcze mam Tis Liebling, czyli czerwoną. Także tak to wygląda. Więc lada dzień brugmansję będę chyba sadził do gruntu, bo już, że tak powiem, jak sprawdziłem, w pogodzie długoterminowej nieprzewidywany jest przymrozek, chociaż jeszcze się tak zastanawiam, bo przecież zimni ogrodnicy przed nami. Zobaczymy. Także to się okaże, a w którymś z kolejnych odcinków spróbujemy wysiać te nasionka brugmansji i zobaczymy, jaki jest procent wschodów i jak szybko kiełkują. Trzymajcie się, na razie. Cześć.